Proszę Państwa, pierwsze przymiarki do Thorgala gry karcianej. Mamy tutaj gracza przeznaczenia, któremu na ręce została tylko jedna karta. I mamy gracza zguby, który się postarał, żeby gracz przeznaczenia nie opanował karty misji, czyli Fiordy Midgardu. Dokonał tego poprzez dołączenie stronnika Sliwi, rozjuszonego niedźwiedzia. Jeszcze zagrał taką bardzo fajną kartę Wyprawa. Wybierz stronnika z drużyny przeciwnika, traci on wszystkie podstawowe punkty. No to się właśnie stało, więc nam zabrakło, no zabrakło nam dużo. Raz sobie tego wyczerpałem, Bjorna, a przeciwnik, mając tutaj te ikonki, może wyczerpać karty, które też są wyczerpane. W takim razie przechodzimy do mm, wyprawa się kończy niepowodzeniem. Utrzymanie mm, stronników. Masz więcej niż dwóch, y, masz nie więcej niż dwóch y, w swojej drużynie. No to mam dwóch, nie mam więcej, chyba że to też się liczy. Tutaj zawsze się utrzymuje i nie masz innego możnowładcy, tak, w twojej drużynie. No tutaj jest. Ale ja chcę tego chłopaka wziąć, więc tracę dwa obrażenia. Taką kartę ładną. I jeszcze na dodatek, kurczę, kolejnego stronnika jakiegoś. Ej, zaraza. Dodatkowo jedna karta i te wszystkie ikonki schodzą. W puli mi zostały te karty, one sobie zostają. I teraz jest coś takiego, czy ta runa, będę chciał ją wykorzystać ponownie, czy ma trafić do puli. No będę chciał sobie wykonać, wykorzystać ją ponownie, a z kolei te karty idą pod spód talii przeznaczenia. I analogicznie, że tak brzydko powiem, mm, robi gracz zguby. Ten wraca, to jest niszczone, a to pod spód. Te trzy karty.